Zależy nam na tym, aby pacjentki i pacjenci w naszym województwie byli leczeni przy wykorzystaniu najnowszego, najlepszego sprzętu i temu właśnie będzie służył robot, który będzie już na stałe w naszym Opolskim Centrum Onkologii. Chcemy również, aby studenci, studentki, którzy kształcą się na Wydziale Lekarskim, również z tego robota korzystali, bo to też jest ważne dla nas zadanie. A oczywiście szpital w Kup, leczenie chorób płuc to temat, który cały czas nam towarzyszy, a bardzo ważne jest, aby pacjenci, pacjentki, które tam się leczą, również leczyli się, my mówimy już w godnych warunkach, warunkach na miarę dwudziestego pierwszego wieku, gdzie, gdzie toalety przy pokojach są już standardem. Dzięki naszej dotacji to się zadzieje i myślę, że już w przyszłym roku a pacjenci będą mogli korzystać z naprawdę z nowoczesnej infrastruktury.
W tej chwili jest to miejsce, które faktycznie przypomina plac budowy. Natomiast chcemy doprowadzić w końcu ten największy z naszych oddziałów szpitalnych do standardu funkcjonowania placówki medycznej, takich, które są oczekiwane w dwudziestym pierwszym wieku. Tworzymy sanitariaty w pokojach pacjentów, tam gdzie ich do tej pory nie było. Skuwamy wszystkie tynki, robimy je na nowo, odtwarzamy instalacje elektryczne, wentylacyjne, te związane z gazami medycznymi dla pacjentów. Więc remont jest gruntowny, ale on trwa, nie zakłóca w żaden sposób funkcjonowania tego oddziału. No i zakładam, że w połowie grudnia będzie możliwe zakończenie realizacji tej inwestycji.
A ilu pacjentów na tym oddziale przebywa jednocześnie?
Jest to największy nasz oddział, który działa w placówce w Kup. Jest to oddział czterdziestołóżkowy, więc myślę, że to znaczące, znaczące działanie w zakresie naszej placówki.
Od dwóch lat dzierżawimy robota, urządzenie robotyczne wspierające naszych lekarzy przy przeprowadzaniu zabiegów na bloku operacyjnym. Po dwóch latach i rozwoju rynku robotycznego, no bo dzisiaj na rynku robotycznym w Polsce są trzy, przynajmniej trzy rozwiązania, które są rozwiązaniami sprawdzonymi, które, których to producenci mogą przystąpić do postępowania przetargowego, więc dotarliśmy już do tego, że, że chcemy takiego robota kupić. Zdecydowaliśmy go, zdecydowaliśmy się na to, żeby go kupić z własnych środków. Wypracowaliśmy w ubiegłym roku ponad siedem milionów złotych z budżetu, w budżecie Opolskiego Centrum Onkologii, więc ogłosiliśmy procedurę przetargową, ale jednocześnie wystąpiliśmy do zarządu, do, do, do marszałka województwa z prośbą o no przynajmniej częściowe sfinansowanie tego, Zakupu tego robota. Okazało się, że, że nasza prośba została pozytywnie oceniona. Kwota około miliona złotych będzie mogła być przeznaczona z budżetu województwa opolskiego na zakup tego robota. To nie pozwoli nam na zaoszczędzenie tego miliona, tylko będziemy mogli, jeśli procedura przetargowa na to pozwoli, wybrać droższe, a przy tym nieco lepsze rozwiązanie. Bo planowaliśmy wydać kwotę około siedmiu milionów złotych, stąd te nasze środki. Jeżeli to będzie milion więcej, a będzie milion więcej, to, no to już będzie nas stać na rozwiązanie nieco lepsze.